Witam Państwa w dzisiejszym wydaniu magazynu Ekstraklasa. Dzisiaj bardzo dużo o Superlidze Piłki Ręcznej Kobiet. Moim Państwa gościem jest Julia Zagrajek, Młyny Stoisław Koszalin. Witam.
Dzień dobry.
No co, co do ostatnich Waszych występów, to trzeba powiedzieć, że macie niezłą huśtawkę nastrojów. Raz porażka, raz zwycięstwo, raz porażka. Jak, jak to wygląda, jeżeli chodzi o Waszą drużynę?
E, No, szczerze mówiąc, można to tak określić, ponieważ miałyśmy dobrą passę, wygrywałyśmy tam dwa spotkania z rzędu. E, Teraz no, noga nam się podwinęła. Myślę, że mm, na pewno y, przy, dużą przyczyną są kontuzje. Brakuje nam lewego skrzydła Gabrysi Urbaniak i Dominiki Grobelskiej. I na tych skrzydłach grają tak naprawdę rozgrywające i no jest to duży brak, bo nie ma ani kontry, ani żadnych rzutów z pozycji. My też jesteśmy troszkę mm, przemęczone, właśnie dolegają nam dużo kontuzji yy, i myślę, że to też jest jedna z głównych przyczyn.
Ale jak to jest, że gracie taki mecz z Piotrkowią Piotrków Trybunalski tutaj w Koszalinie, mecz, w którym właściwie to Piotrkowia była teoretycznie faworytem, zespół, który wyżej w tabeli. Przyjechał tutaj, zagrałyście mecz koncertowo, efektowne zwycięstwo, mnóstwo bramek zdobytych. Trochę oszukiwałyście rywala tym brakiem skrzydeł, bo, bo nie było tego za bardzo widać.
No, tam się udało.
Tam się udało, a w Kobierzycach?
E, No, na pewno czegoś nam zabrakło. Nie jestem w stanie powiedzieć, dlaczego przegrałyśmy ten mecz i dlaczego taką ilością bramek. E, W pierwszej połowie trzymałyśmy ten wynik, potrafiłyśmy dogonić je. E, Wynik był mniej więcej na remisie. W drugiej połowie już nam odskoczyły ta nieskuteczność. E, No nie jestem w stanie nas wytłumaczyć, bo każda, myślę, że osobno nastawia się na mecz, jest e, skupiona. Nam zależy na tych trzech punktach za każdym razem, ale to, no nie wiem, coś zawiodło. Nie jestem w stanie jeszcze powiedzieć co.
Ewidentnie widać w, w, w poprzednich spotkaniach i w Kobierzycach, nawet z Piotrkowią, wyjście wasze z szatni. Początek drugiej połowy wyglądał dosyć podobnie. Piotrkowia, mimo tego, że znacząco przegrywała, to ten początek drugiej połowy miała dobry. Tutaj wy przegrywałyście, to Kobierzyce wyszły, wyszły na tą drugą połowę, od razu zrobiły sobie dużą przewagę. Później co prawda był kolejny, kolejny taki skok, gdzie zrobiły chyba pięć czy siedem bramek, może nie z rzędu, ale wy tylko dwie bramki odpowiedziałyście, ale widać było, że gdzieś te wyjście z szatni powoduje to, że rywal gdzieś tam odskakuje.
Mhm. No myślę, że my wchodząc na boisko zawsze te pierwsze minuty są takie stresujące, wiadomo, i my się musimy wgrać. E, No z drugą połową też jest tak samo podobnie, piętnaście czy tam dziesięć minut przerwy to e, jednak odpoczywamy, nie jesteśmy już tak bardzo rozgrzane i myślę, że to też jest jeden z powodów, tak, że musimy się po prostu wgrać, dotknąć tą piłkę kilka razy, wstrzelić się i potem już Powinno być coraz lepiej.
No nie ma co ukrywać, to też taki zespół, który wam w jakiś sposób nie leży w ostatnich spotkaniach. No to już spora seria, jeżeli chodzi o Kobierzyce, no to chyba czas w końcu, w końcu przerwać tą serię.
Mhm. No, mam nadzieję, że y, w następnym meczu y, tutaj u nas w domu będziemy e, taką wisienką na torcie i wygramy ten mecz, ponieważ no, nie ukrywamy, że nam też jest z tym ciężko, że jednak mamy ten zespół, ale w ostatnich tam dziesięciu, pięciu minutach przegrywamy, tak jak było to w pierwszej serii. E, Chcemy to w końcu wygrać, chcemy pokazać, że, że jesteśmy lepsze, e, bardziej zgrane i no, i co więcej dodać. <laughs>
Czas na podsumowanie tego, co się działo w minionej kolejce, wszystkie wyniki, tabela i zapowiedź tego, co będzie się działo w najbliższy weekend. Komplet wyników czternastej kolejki spotkań. K P R Gminy Kobierzyce wygrywa z Młynami Stoisław Koszalin trzydzieści do dwudziestu jeden. M K S Perła Lublin przegrywa z Zagłębiem Lubin szesnaście do dwudziestu ośmiu. Piotrkowia Piotrków Trybunalski wygrywa z Ruchem Chorzów trzydzieści sześć do dwudziestu. Eurobud J K S Jarosław przegrywa ze Startem Elbląg dwadzieścia cztery do dwudziestu pięciu. W tabeli prowadzi Zagłębie Lubin z dorobkiem trzydziestu siedmiu punktów, trzydzieści cztery ma K P R Gminy Kobierzyce, dwadzieścia siedem Perła Lublin, dwadzieścia cztery Piotrkowia Piotrków Trybunalski, osiemnaście mają Młyny Stoisław Koszalin, dziesięć punktów Eurobud J K S Jarosław i Start Elbląg, pięć punktów Ruchu Chorzów. Program piętnastej kolejki. Start Elbląg zmierzy się we własnej hali z Młynami Stoisław Koszalin, Eurobud podejmuje Perłę Lublin, K P R Gminy Kobierzyce zmierzy się z Ruchem Chorzów i Piotrkowia walczyć będzie z Zagłębiem. W najbliższej kolejce grać będziecie na wyjeździe ze Startem Elbląg. To jest rozpoczęcie trzeciej rundy rywalizacji. Ze Startem to taki zespół, który z którym takie są huśtawki, a raz wygrywacie na wyjeździe, raz przegrywacie na wyjeździe, raz u siebie wygrywacie, przeważnie u siebie wygrywacie ze Startem.
Mhm.
No ale tutaj mecz jest w Elblągu. Start, no to taka drużyna trochę nieprzewidywalna w tym sezonie. No trzeba sporo uważać na, na tę drużynę.
E, No zgadza się. Pierwszy mecz, jaki w ogóle zaczęłyśmy grać w lidze, no to przegrałyśmy z nimi dwoma bramkami. E, No nie wiem, co wtedy zawiodło, nie jestem w stanie tego ocenić, ale teraz Elbląg zmaga się z dużą ilością kotu- kontuzji. Nie mają podstawowych zawodniczek, jedna ma, jest po operacji, druga ma e, coś z palcem i myślę, że wykorzystamy to i zdobędziemy jak największą ilością bramek, wygramy ten mecz po prostu, tak?
No co, co, co prawda te kontuzje nie do końca miały wpływ na ostatni mecz, bo wygrały po emocjonującej walce z Eurobudem J K S Jarosław. To pokazuje, że mimo tych problemów to nadal, nadal jest groźny zespół.
Tak, potrafią się podnieść, e, są dobrze psychicznie nastawione i myślę, że to będzie też jeden z ciekawszych meczów i będzie to jeden z ciężkich meczów.
No dobrze psychicznie nastawione to wy będziecie na pewno w najbliższym spotkaniu i mam nadzieję, że z kompletem punktów przyjedziecie do Koszalina.
Dokładnie.
Moim Państwa gościem była dzisiaj w rozmowie Julia Zagrajek, Młyny Stoisław Koszalin. Dziękuję za rozmowę.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Przechodzimy do pierwszej ligi piłki ręcznej mężczyzn. W miniony weekend co prawda była pauza, rozegrany został tylko jeden pojedynek. Nielba Wągrowiec zmierzyła się z G K S-em Żukowo. Podsumowanie razem z tym spotkaniem, a także tabela i zapowiedź kolejnej serii pojedynków przed nami. W ramach dwunastej kolejki Nielba Wągrowiec przegrała we własnej hali z G K S-em Żukowo trzydzieści do trzydziestu sześciu. Aktualna sytuacja w tabeli: na czele M K S Grudziądz z dorobkiem dwudziestu sześciu punktów, po dwadzieścia cztery mają Warmia Olsztyn i G K S Żukowo, dwadzieścia trzy punkty Nielba Wągrowiec, osiemnaście Gwardia Koszalin, nasz zespół na piątej lokacie. Na szóstym miejscu K P R Elbląg szesnaście punktów, tyle samo ma Sokół Kościerzyna, piętnaście Usar Kwidzyn, dziewięć S M S Gdańsk, trzy S M S Kwidzyn i bez punktu Tytani Wejherowo. Program trzynastej kolejki: Gwardia Koszalin w najbliższą sobotę zmierzy się z Nielbą Wągrowiec, G K S Żukowo podejmie M K S Grudziądz, K P R Elbląg zmierzy się z Tytanami Wejherowo, S M S Gdańsk podejmuje Warmię Olsztyn i S M S Kwidzyn zmierzy się z Usarem Kwidzyn. Pauzować będzie Sokół Kościerzyna. Przypomnę, Gwardia Koszalin w najbliższy weekend zmierzy się we własnej hali z Nielbą Wągrowiec. Zapowiada się ciekawe widowisko i liczymy na pierwsze zwycięstwo w rundzie rewanżowej drużyny koszalińskiej. To spotkanie w najbliższą sobotę, godzina siedemnasta i oczywiście Państwu zaprezentujemy retransmisję z tego pojedynku, na którą oczywiście również serdecznie zapraszam. A dzisiaj to już wszystko. Zapraszam na kolejne wydanie magazynu Ekstraklasa za tydzień. Do zobaczenia.